Jesteśmy w Domu Kultury Podgórze, gdzie moim gościem jest Maciek Kwiatkowski, lider kabaretu siedem minut po, laureata zeszłorocznej dwudziestej dziewiątej Paki, gdzie zdobyli Grand Prix. Witam Cię, Maćku.
Dzień dobry. To wszystko prawda, co tutaj koleżanka powiedziała. Pauli, Paulina, przepraszam.
Maćku, spotkaliśmy się z okazji Podgórka. Rozmawialiśmy o Podgórku w kwietniu zeszłego roku. Czy możesz już przypomnieć, jak wygląda Podgórek? Czym jest w ogóle Podgórek?
Oczywiście, że mogę. I to z miłą chęcią to uczynię. Podgórek to jest festiwal kabaretu, który tutaj razem, który to my jako siedem minut po, staramy się na nim trzymać pieczę i go tutaj organizować. Podgórek to jest festiwal, w którym chcemy pokazać, jakim szerokim zjawiskiem jest kabaret, że on wygląda zupełnie inaczej tutaj naszej publiczności krakowskiej i zupełnie inaczej niż to, czego można się spodziewać po kabarecie widzianym czy to w telewizji, czy to na, na pierwszych stronach gazet, tak, bo teraz kabaret jest bardzo szerokim zjawiskiem, ale chcemy pokazać, jaką szeroką właśnie paletą barw, jakim szerokim wachlarzem może on się charakteryzować. I, i, i mamy mnóstwo przyjaciół, którzy robią naprawdę kawał dobrej roboty, kawał dobrej sztuki, którym ciężko jest się zaprezentować i ciężko, i też rzadko mają szansę to robić w innych publicznościach. I my chcemy właśnie przedstawić taki szeroki zakres tego wszystkiego u nas tutaj na Podgórzu w Kinoteatrze Wrzos. To już nam się udaje, bo myśleliśmy, że bo na początku zapraszaliśmy naszych przyjaciół, tylko tych, których znaliśmy. To były, jeszcze wtedy wszyscy zaczynaliśmy, więc to były takie bardzo amatorskie występy, bardzo takie dziwne występy. Ale powoli coraz więcej ludzi, coraz więcej ludzi przychodziło. My stary, nauczyliśmy się wielu rzeczy dzięki temu. I teraz mamy, nasi przyjaciele zdobywają sławę, więc, więc możemy ich też zapraszać i pokazywać dalej, ale dalej właśnie ciekawe kabarety. Ale filozofia Podgórka nie zmieniła się od samego początku.
Jaka jest zatem filozofia Podgórka?
No, pokazać właśnie, uczyć i kształtować świadomość ludzi o kabarecie, bo właśnie jest bardzo mała i nawet świadomość kabaretów o kabarecie często też jest mała. Oprócz tego, że jakby organizujemy same występy, to też organizujemy tutaj i naokoło Podgórka warsztaty dla dzieciaków, które potem czasami mogą występować na Podgórku. No tak, taki był pierwszy Podgórek jeszcze w dwa tysiące dziesiątym, potem było trochę przerwy, ale to było na właśnie na tym, na czym mi zależało, to, to był jeszcze wtedy przegląd kabaretowy. Teraz nie chcemy się bawić w konkursy, tylko po prostu w prezentację. I, i wtedy naj, najfantastyczniejsze było to, że były warsztaty zorganizowane. Tak jak ciężko było w tamtych czasach o warsztaty kabaretowe.
Więc, więc nadal ta jakby funkcja edukacyjna tego przeglądu ma, ma trwać w najlepsze i ma, na, na tym to ma polegać, że kabaret to właśnie miejsce i te, te miejsce chcemy stworzyć właśnie tutaj u nas we Wrzosie na Podgórzu.
Czy zanim powstał Podgórek jako taka mm, już forma, która jest takim realnym bytem, jak sobie wyobrażałeś Podgórek? Czy on odbiega jakoś swoją formą od tego, co było w dwa tysiące dziesiątym roku i od tego, co jest teraz?
To było tak, że Podgórek powstał przez przypadek dosyć, bo tutaj właśnie mieliśmy próby w, w Domu Kultury Podgórze i nagle jeden z działu imprez, jedna osoba z działu imprez powiedziała, że zostały im pieniądze do wydania na rok właśnie dwa tysiące dziesiąty i musieliśmy szybko wymyślić coś, żeby wydać te pieniądze. Tam to były jakieś bardzo małe kwoty. I, ale mimo wszystko zrobiliśmy tam taki mały przeglądzik. To był dla stricte krakowskich kabaretów. I to wygrał kabaret Rechot, pamiętam do dziś ten, ten przegląd, z którego to akurat Adam jest u nas w kabarecie teraz siedem minut po, więc, więc bardzo znaczący i ten Podgórek był bardzo taki, no nie wiem, znaczący. <laughs> Dwa razy znaczący.
Ważny dla Was?
Strasznie ważny właśnie, niesamowicie jakby to od Podgórka zaczęło się yy, cała jakby obecna forma siedem minut po tak naprawdę, bo wtedy my jako siedem minut po mieliśmy po przejściach, po jakimś tam zawieszeniu kabaretu nawet na jakiś czas, yy, było tak, że zostałem w kabarecie tylko ja i Marek i mieliśmy zrobić występ w czasie, gdy jury będzie prowadziło obrady na temat tego, kto wygra, i my y, robiliśmy skecze i akurat zostaliśmy tam trochę na lodzie, bo Michał nie mógł przyjechać, więc muzyków nie było i powiedzieliśmy, że zrobimy to tylko co chcemy i że będzie, w ogóle nie będziemy się ograniczać ani formą, spróbujemy stworzyć coś nowego i to strasznie zażarło i to strasznie dobrze się sprzedało i, i, i my byliśmy szczęśliwi. I od wtedy, od tego momentu jakby doszliśmy do wniosku, że trzeba robić to, co się chce i co się lubi, a niekoniecznie patrzeć, jak powinno się robić albo jak powinien wyglądać kabaret. I yy, potem jeszcze doszedł Adam i to wszystko od tego czasu zaczęło się rozwijać. A potem Podgórek chyba został reaktywowany tak naprawdę pod koniec lat yy, jedenastych. Chyba pod koniec dwa tysiące jedenastego roku. Wtedy był pierwszy przedsmak Podgórka, też było wieczorem, znaczy też było to jakieś wieczorem roku, czyli gdzieś, gdzieś grudzień, listopad. Pamiętam, że zapraszaliśmy chyba Inaczejów. Ale tak mi się wydaje, wiem, że wcześniej też robiliśmy koncerty we Wrzosie, ale Podgórek to był pierwszy przedsmak Podgórka, to był kabaret Inaczej w Białymstoku. Wtedy już się przyjaźniliśmy i chcieliśmy po prostu zrobić coś tak, zrobić jakąś naszą imprezę. Nie wiedzieliśmy, że to będzie tak cykliczne, że będziemy mieli tak dużo, tak wielu przyjaciół, którzy będą chcieli do nas przyjeżdżać i, się, i uda nam się zrobić taką imprezę, która tak, tak fajnie się już rozniesie. A zeszły rok to było, na pewno było, był bardzo fantastyczny, bo chyba cztery Podgórki, z tego co pamiętam. I, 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 i naprawdę prawie zawsze była sala pełna.
A poziom prezentowanych jakby kabaretów i artystyczny okazał się niesamowicie wysoki. Bardzo ciężko, to muszę się pochwalić Podgórka, bardzo ciężko o taki, taki zakres artystyczny. Tak naprawdę w tym roku już udało nam się zrobić pierwszego Podgórka, gdzie był kabaret Adin, kabaret z Fraszka i kabaret K dwa. Więc to są kabarety, które nie wiem, czy kiedykolwiek obok siebie występowały, wiem, że się lubiły, ale, ale to jakby powrót po latach, a w Krakowie jeszcze w jednym miejscu, w jednym czasie zobaczyć takie kabarety tak ciekawe i tak tutaj, takie tuzy, które tyle osiągnęły już w przeszłości, to jest, to jest bardzo jakby unikatowe miejsce. Więc fajnie, że Podgórek, ten klimat wrzosu właśnie taki trochę starodawny, trochę zaniedbany, choć staramy się to wszystko przywrócić do łask, ale, ale to jest już zabytek, więc jest ciężko. Ale fajnie, że tam się robi klimat, gdzie ludzie, że ludzie wiedzą, że jak idą do Wrzosu na Podgórka, to że będzie jakaś fajna impreza. Jest fajnie, jest mniej śmieszno, czasami, śmiesznie czasami, ale na tym nam zależy właśnie, żeby nauczyć ludzi, że nie zawsze kabaret musi śmieszyć. Wystarczy, że bawi i czasami można, nie wiem, się wzruszyć albo być zdziwionym, albo nawet zażenowanym w jakimś sposób artystą, ale jeżeli on robi to świadomie i my wiemy, że on chce to u nas wywołać, to też jest bardzo fajne. Więc yy, dlatego na przykład na Podgórku yy, pomiędzy, znaczy pomiędzy, obok, obok sceny, obok estrady jest, są ciastka, więc jeżeli ktoś nie chce oglądać jakiegoś kabaretu, to my to rozumiemy doskonale i może sobie wyjść na korytarz, na foyer i zażywać ciastka oraz pić kawę i herbatę w dowolnych ilościach, więc to też jakby taki sposób, który udało nam się stworzyć, że i, nikt, i żaden artysta nie czuje się obrażony, jeżeli ktoś wyjdzie nawet, choć naprawdę rzadko się zdarzy, że ktoś wychodzi, ale taka możliwość jest i ludzie o tym doskonale wiedzą, więc czują się bezpieczni. A w dodatku jeszcze jedną ważną rzecz, staramy się pokazywać te kabarety i spraszać je do tych naszych przyjaciół właśnie. Robimy bilety po dziesięć złotych. Praktycznie każdy podgórek, każdy podgórek jest po dziesięć złotych i na tym nam zależy, żeby było jak najbardziej dostępne, jak najbardziej szeroko, yy, szeroko, miał szeroki zakres, żeby każdy mógł przyjść i nawet ci, co, yy, żeby było ciężko znaleźć argument, że lepiej oglądać coś w telewizji, bo jest taniej, tak, bo jednak na żywo to na żywo, a dziesięć złotych to nie jest jakiś wydatek. Ale dlatego, że robimy te bilety po dziesięć złotych, to od czasu do czasu teraz mamy już coraz więcej przyjaciół i coraz więcej koneksji i musimy robić właśnie podgórka y, charytatywnego, tak, czyli y, będziemy, spraszamy, właśnie teraz będzie najbliższy taki podgórek, y, spraszamy y, jakąś znaną gwiazdę kabaretową, z którą wspólnie tworzymy projekt specjalnie. Ta gwiazda kabaretowa też przyjeżdża do nas za darmo, bo wszyscy artyści, którzy grają na podgórku, grają za darmo i to jest niesamowite.
Ta gwiazda przyjeżdża do nas za darmo i to jest pewien spektakl, a zysk z tego wszystkiego przeznaczamy na poprzednie i na przyszłe podgórki, tam gdzie będziemy zapraszać i jeszcze bardziej hardkorowe i ciekawe rzeczy, typu teraz właśnie myślimy, że kolejna edycja w maju będzie właśnie bardzo teatralna i bardzo komediowa, co też jakby od, od dawna nikt tak nie łączył tych, tych obu form, więc, więc bardzo się z tego cieszymy.
Wspomniałeś, że w zeszłym roku były cztery podgórki, czyli zwycięstwo na Pace zmieniło Podgórka. Stał się on bardziej takim lepszym biznesowo.
Na pewno zwycięstwo na Pace nas zmieniło troszkę. Dało nam więcej możliwości, tak? Więcej, więcej znajomych i, yy, i też jakby mamy szerszy dostęp do artystów, yy, którzy grają ogólnie w kabarecie i obok kabaretu. Jednak yy, właśnie tytuł coś daje. Nie da się ukryć, że on nic nie znaczy, bo coś tam znaczy jednak. I fajnie, że to mogło, yy, trochę przyspieszyło. Nie powiem, że to zmieniło Podgórka, broń Boże, bo on też by się rozwijał. Pewnie w jakimś innym stopniu, w, w jakichś innych formach. Może gorsze, może jest teraz gorzej, bo yy, mamy tak dobrych znajomych kabareciarzy, to chcemy ich, ich pokazać i ich tutaj zaprosić, żeby zrobić fajne imprezy. Jakbyśmy nie wygrali, to byśmy pewnie yy, szukali jakichś bardzo niszowych rzeczy, które też są na pewno ciekawe. Yy, i, i, i takie rzeczy byśmy pokazywali. Paka coś dała. To też dam, da, dała Paka, że chcemy zrobić coś zupełnie innego niż Paka. Chcemy stworzyć coś całkowicie odrębnego od Paki. To nie, dlatego to nie jest przegląd kabaretowy, tylko festiwal kabaretu. I chcemy jakby się odizolować trochę od tego wizerunku, że Kraków to Paka. To jest, to, to nie do końca jest prawda. I, i mam nadzieję, że właśnie Podgórek będzie na to dowodem. I to całe Podgórze.
I teraz co najważniejsze, kiedy jest najbliższy Podgórek, to będzie jego gwiazdą poza Twoim kabaretem siedem minut po. Gdzie można zakupić bilety, w jakiej cenie te bilety?
Tak, następny Podgórek będzie czternastego. To właśnie to nie będzie Podgórek, stricte Podgórek, to będzie Zostań mecenasem Podgórka, czyli każdy może zostać marszandem, czyli taki koncert charytatywny na, na to, żebyśmy, żeby Podgórek mógł funkcjonować, bo cały czas walczymy o dotacje, jak to każda, każdy, każda fundacja i każde stowarzyszenie. Ale tutaj następny właśnie Podgórek będzie czternastego marca w Kinoteatrze Wrzos o godzinie dziewiętnastej siedem. I główną gwiazdą będzie Andrzej Talkowski. To taki znany artysta kabaretowy.
On wygrał, on grał w kabarecie Kuzyni. On też został granda, granda na pace, więc jest niesamowity artysta, niesamowity człowiek. Obok niego będą jeszcze właśnie dzieciaki z Łapanowa, czyli nasze warsztatowe grupy i Ani Mru-Mru.
Ja dziękuję Ci serdecznie za rozmowę i życzę spełnienia planów podgórkowych i zachęcamy w imieniu portalu Kabarety Tworzymy Historię do przyjścia na Podgórek, do zostania mecenasem Podgórka, bo warto, prawda?
Oczywiście, że warto. Oczywiście i każdy, kto zostanie marszandem, dostanie kanapkę. To już obiecujemy od razu na ramach radia.
Czy będzie też wersja wegetariańska?
Będzie. Znaczy zawsze można sobie tą wędlinę albo boczek po prostu zsunąć po prostu na talerz. To każda, każda kanapka jest w wersji wegetariańskiej, chyba że to jest sama szynka. Choć z drugiej strony teraz takie robią mięsa, że to też nie wiadomo, czy to mięso. Więc, więc będą, będą wszystkie opcje i wszystkich szanujemy, nawet wegetarianów.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.